To chyba najbardziej... To chyba jest cutscenka, która najczęściej widziałem w jakimś tam czasie. O, dobrze, że ją na szczęście pominął. Pierwszy raz w napadzie na kasyno, chyba z najtańszą ekipą. Przynajmniej spełnia standardy od razu z tym samym, <laughs> co każdy. Da. Teraz ten gościu, ten to jest trzeci, powinien mówić dwadzieścia pięć procent. <laughs> I tyle. Dobra, ciekawe jakiego kupca weźmie. Niski, niski, średni się zastanawia. Co prawda wiadomo, najlepszy jest wysoki kupiec, bo w sumie jak się i tak ucieka, no to zdąży się przez ten czas zgubić. Ale okej. O proszę, jeszcze się dzieli pieniędzmi, to może tego gościa przekona, bo po prostu zapomniał kliknąć, że jest gotowy. Też tak może być. Ale dwadzieścia procent, także nieźle. O, teraz jest gotowy, teraz to już można. Tak to, to za najniżej to nie, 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 ale za drobinę więcej, o to już tak. O, coś tam podkrywane, coś tam pochodził. Haker jest najtańszy. To jest lepszy kierowca, czy to są lepsze bronie, co wziął? Ale wiem, że to jest na pewno ostatni napad w śniegu. Już więcej nie będzie. Chyba że na pierwszego kwietnia odpalam śnieg, ale raczej tak to nie będzie. Rebel was here. No, rebelia normalnie. W sumie nie da, nie, nie da się, ale chyba to był, chyba samochody są drogie. Gdy tyle robię te napady, a tych botów nie potrafię spamiętać, kto jaki to jest. No ale w sumie, co powiem, będę się dziwił, żeby pamiętać jakieś konkretne statystyki. Aż tak to nie, no. Niektórych to się pamięta od razu. Tych najważniejszych, nazwijmy to, to się pamięta. Tych mniej ważnych to się szybko tutaj zapomina i tutaj gościu jedzie, o, jedzie równiusieńko jak strzałeczka prowadzi. A jednak nie, buduje się. Proszę, jak tu wchodzi, jak on leci. Już on leci w tym śniegu na tym Bugstars. Dobra, i teraz czy tutaj dojedzie, czy dobije do bramki. Prawie jak każdy, musimy sobie przejść kawałeczek. A, czekamy tam na gościa, bo nie wyszedł. Już się obudził, że już koniec jazdy. Trzeba się ruszyć. Dobra, pierwsza rzecz, którą widzimy, na pewno nie zrobił wizji. Dostaw do gena też nie zrobił. Więc strzelam, że przepustek nie zrobił. Co jest ważne, boty się nie zbagowały. W ogóle chyba, czy nie wiem, no, nie, nie zwracałem tak uwagi, ale chyba tym... Chyba od tego D L C się boty już nie bugują. A to mówię chyba, bo kurde, nie pamiętam w sumie, żeby się zbugowały. Może w końcu się nie bugują. No, może tak można powiedzieć, ale zobaczymy. Może się kiedyś zbagują. Ale na razie nie. W sumie nie, nie pamiętam żadnego napadu, żeby gdzieś to się zepsuło po tym D L C. No ale mówię, no trzeba będzie zobaczyć. Którymś na pewno się w końcu zepsuje. Udaj się do piwnicy. Dobra, ja tutaj wam otworzę windę, żeby od razu się tutaj nie stresowali. Biorą tam skaczą, nie wiadomo co robią. Chociaż z drugiej strony w sumie haker trzy procent niby ma... Yy, niby jest dobry na tyle osób. Rebel od razu mówi, jak myślicie, ile razy będziemy resetować od tego punktu? Jeśli wszystko dobrze pójdzie, nie będziemy w ogóle resetować. Przebiegnę, od razu tutaj walnę, bo nie ma tych botów. Tam gdzieś daleko. Nie wiem, ja może przespałem coś. Aha, dobra. O, chyba gościu rzucił ten... Yy, ten gaz. Z tego tutaj co widzę. To dlatego coś tutaj <laughs> przespałem. W sumie to jest dosyć dobre. Macie w tym, w sumie w tym eku na tym napadzie nic, nic nie ma takiego. Naprawdę Żeby używać tych w ogóle rzeczy, to jest bez sensu, bo to, to jest tylko alarm, więc po co sobie tego używać? Nie wiadomo, ale to macie, nie wiem, róbcie z tym co chcecie. Cóż, w zasadzie, będąc szczerze, no nic by się nie wydarzyło. Gdyby w sumie nic nie zrobili, to by się w sumie nic nie stało, no, no nie ma to coś ściemniać. Nie wiem, czy tam gościu mówi, żebyśmy szli przez lobby, znaczy w sensie przez drugą stronę czy coś. Dobra, przejdziemy sobie, zobaczymy, mówię. Jestem ciekaw naprawdę, czy w ogóle uda się dotrzeć do skarbca, bo na razie takie jest nastawienie, że tak średnio to wyjdzie. Ja mówię, jak tutaj by mi dali po prostu wolną rękę, no to ja to po prostu szybko zrobię, nie? Bo tutaj zaraz, teraz, o, on się zaklinował, nie dał mi, nie dał mi się przepuścić. Teraz on będzie to hakował. Jak obstawiać, jak długo mu zajmie hakowanie tego? Kiedyś w ogóle miałem zrobić taki ranking, jeżeli chodzi o bugstars. Jeżeli chodzi o hakowanie, jak długo komuś to zajmie. Może teraz odpalę timer, bo w sumie było widać, kiedy on wrzuca. Zobaczymy, czy w ogóle to tworzy, nie? Czy pan host, tutaj mamy MyRunix, Manik. Czy MyRunix sobie poradzi z tym wszystkim? Jak obstawiacie? Jak coś, to jest poziom normalny, ma tylko trzy odciski. No mniej więcej czas, jeżeli wiesz, jak to się robi, to zajmie ci z dwadzieścia sekund. Tak w dwadzieścia trzydzieści, w zależności jak już szybki jesteś, ale dwadzieścia sekund na pewno ci to zajmie, albo i mniej, jeżeli wiesz, jak to robić. Ja teraz mówię, tylko teraz jest pytanie, czy pan host wie, jak to robić? No obstawiam, że chyba nie, bo jak już wchodzimy w taką kamerę, to znaczy, że ja się nie ruszam chyba z minutę. A jednak, patrzcie, umiał otworzyć. Kurde, no powiem tak, już jest lepszy od wielu osób, nie? Wchodzi na napad i przynajmniej umie otwierać drzwi. To się nie zdarza zbyt często, to trzeba powiedzieć. Włączę od razu sobie już pierwszą osobę. I przejdziemy do tamtego. Przez to, że nie ma tej wizji, przykład, mogło się takie coś wydarzyć. Mogłem zaczekać, ale ostatnim razem byli tam bardzo, bardzo daleko. Przez to trochę to było. Dobra, no niestety, będzie trzeba zresetować. No, na, na ostatnim razem byli trochę dalej, no teraz byli bliżej. No mówię, to te boty też różnie chodzą, ale to oczywiście wtedy, na, wtedy za poprzednim razem to byli bardzo daleko. Trzeba troszeczkę w takim razie wyczekać. Dłużej będzie i wtedy to zrobimy. To jest możliwe, ale trudne. <laughs> Znaczy ja powiem szczerze, że to, że to wszystko jest tutaj bardzo łatwe. Naprawdę. We can smoke. Nie możemy smokować. Jakby powiem szczerze, naprawdę te rzeczy, co mamy w E Q, one są do wywalenia jednym słowem, to chcę powiedzieć. One do niczego nie służą nam. Naprawdę, wszystkie te rzeczy są do wywalenia. Autentycznie. Każda z tych rzeczy, nie wiem, tu mamy jakiś młotek, on też nam nie jest potrzebny, nic nam nie jest w zasadzie potrzebne. Moglibyśmy mieć pistolecik bez żadnego naboju i też by nam był tak samo użyteczny, to jak z pełnymi nabojami. To chyba nawet z pustym pistoletem też da się robić kolbę. Jakby tylko to jest nam potrzebne, umieć zrobić kolbę. I w zasadzie na tym koniec. W ogóle z tego co widzę, pierwszej osoby jesteśmy tutaj wolniejsi. W ogóle trzymało mi cały czas tego, bieganie. Ja w ogóle tego nie trzymam. Dobra, znowu tutaj leci, ale to już teraz odpuśćmy sobie jakieś czasy czy coś. Bo trzeba pamiętać, że to jest jeszcze jego pierwszy raz. To też chcę powiedzieć, albo bardziej przypomnieć, że to jest naprawdę mega, mega ważne, bo gościu po prostu no wcześniej tego nie robił.
No jak mówię, jako pierwszy raz. Może pierwszy raz jako host, może wcześniej pomagał. Ale wiecie, jeżeli już gościu potrafi otwierać te drzwi, no to kurde coś tam ma w tej głowie, no nie ma co ściemniać. Nawet idzie mu to, nazwijmy, w miarę szybko, nie? W miarę, no nazwijmy, umie otworzyć i to w sumie wystarczy. Nie wiem, jak jest czas, nie wiem, ile mu to zajmuje. Dobra, początek tutaj znowu zróbmy taki sam. O, dobra, puszczaj mnie. Tego se ściągnijmy. I po prostu zaczekajmy, aż tamci przyjdą. O, ten rzuca. Ui. Ui. <laughs> No powiem tak, gościu tu się wczuwa w rolę, nie? Jak chcę powiedzieć. No trochę się wczuwa, ale <laughs> no niestety no. Ja chcę powiedzieć tak, no idąc tą drogą my tego nie zrobimy. Znaczy, nie zrobimy. Zrobimy i nie zrobimy. Może wiecie. Może i przejdziemy tak napad, ale no nie o to chodzi w tym podejściu. O, gościu już padł. O, patrzcie, pięć dolarów leży. O, nawet dziesięć tysięcy SecuroServ dostałem, proszę. No ja powiem tak, co tu się aktualnie wydarzyło, to klękajcie narody. Tu, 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 o kurde. Tu, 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 tu. O, dobiłem fraga. Bugstars na pierwszym razie. Jakby to musi tak wyglądać. <laughs> Dobra, co z tym gościem Lara? Trochę się zaciął, nazwijmy to. Trochę ma problemy. Nazwijmy, że przechodzimy dalej. On tak może powiem. Nie wiem, ja <laughs> tego naprawdę nie widzę. No ale dobra, no tak, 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 tak gościu użył tych gazów. No, no, no użył. To nie będzie wartościowe, co robimy. No prawda, rebeliancie, nie? Rebeliancie, masz rację, to nie będzie dużo warte. Ale zakładasz, że wyjdziemy. <laughs> Ja nie zakładam, że nam się uda wyjść. W zasadzie rozwiązanie tego wszystkiego było, żeby w sumie to nic nie robić, po prostu czekać. Jak się wyczeka na to, aż ci przejdą ochroniarze, no to wtedy można, nie? Bo oni robią takie tam kółeczko i wracają. Tak za pierwszym razem po prostu, nie? Wtedy akurat oni się idealnie ułożyli. Tylko że to jak nie widać ich, to trochę się jedzie na ślepo, jeżeli chce się to zrobić szybko. Ale można też zrobić to na spokojnie, czyli zaczekać, aż sobie przejdą i dopiero wtedy. Ale to mówię, to zależy, jak to się, jak ktoś to będzie robił. Dobra, skończyliśmy to otwierać. Dobra, tam gościu mówi, że będzie tam chyba padać, albo że lepiej byłoby paść, żeby zrobić to bez alarmu. Tak, no generalnie ma rację, no powinno się przejść napad bez alarmu, ale no, chyba ten Lara się trochę, nazwijmy to, wziął i skupił się bardzo mocno na tym. Tego gościu tam biega. Trochę się nie umie odnaleźć pan host. Że się bardzo skupił na tym, żeby, żeby się skupić na roli, żeby to rzucić tym gazem i w ogóle, zamiast, wiecie, jakby to powiedzieć. Nie wiem, jak to można by inaczej powiedzieć. E, Zamiast, no, trochę założyć, że to może nie jest najlepszy pomysł, ale no mówię, pewnie jest pierwszy raz, to skąd on ma mieć takie pojęcie, nie? No, no nie ma bladiego pojęcia o takich rzeczach. Dlatego po prostu się to akceptuje i się idzie dalej. Nazwijmy to. Dobra, gościu tam przeszedł dalej. No i co? Tam, gdzie przeszedłeś, musisz sobie C otworzyć. Chyba że tam gościu ty hakujesz czy coś. Nie, no tam wszedł, i wyszedł, bo nic tam nie ma, uznał. W sumie czasu też nie ma na takie rzeczy jak to, żeby hakować C. Gość tutaj chodzi, jeden się kręci, nie wie, co ze sobą zrobić. Nie orientuje się kompletnie, jak widzicie, chodzi po tym. Tamten gościu zdążył już podnieść przez ten czas, no i co? Teraz ten rebeliant to powinien do mnie tu przyjść i zabierać E przez ten czas. Jeszcze coś mógłby zebrać, o może tak, bo na C to nie ma co w ogóle iść, bo tam będzie zamknięte. Ale założył pewno, że... Może założył, że ja będę zbierał to E po prostu. No ale myślę, że jakby to przyszedł do mnie, to może by nawet zebrał więcej niż ja. Dobra, host też anulował już zbieranie. Ja coś jeszcze mogę dozbierać, bo no, damy radę, no spokojnie, jeszcze coś zebrać, zanim wyjdziemy. Może nie cały wózek, ale coś jeszcze damy radę nazbierać. Mógłbym ryzykować cały wózek, ale przyznam szczerze, że to jest gotówka przecież. Dobra, zróbmy to starą metodą. Tu, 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 tu. <laughs> Ty gościu wszedł w ten gaz i padł. <laughs> Nie mogę. Naprawdę gościu wszedł w ten gaz. Miał, miał mało zdrowia i wpadł w ten gaz. Ja nie mogę, naprawdę. Ja już wyszedłem, byliśmy już na etapie, że moglibyśmy próbować niby by wyjść, nie? No ale dobra, no spróbujmy teraz, mówi, żeby lepiej nie zrobić alarmu tym razem. Co należy zrobić, żeby nie było alarmu tym razem? Dokładnie, dokładnie tutaj dobrze powiedział. Nie używajcie niczego. O, to jest odpowiedź. Dobra, mamy teraz trzecie podejście, to jest trzy czwarte. Nie wiem, ja zazwyczaj nie liczę, ile jest tych restartów. Czekaj, czy gościu tam chce... Tam gdzie teraz ten gościu idzie, bo on stoi tam przy windach. Te windy nie prowadzą do skarbca, a te windy prowadzą na coś jeszcze innego. One prowadzą do penthouse'ów. What? Nie wiem, tak mu może powiem, co, co, co właśnie zrobił, że one nie prowadzą do skarbca, tylko do penthouse'ów. Ale no dobra. Jakby jest tylko, nazwijmy, są tylko dwie drogi do skarbca. W sumie tak jak idziemy teraz oraz schodząc tam przez tamtych ochroniarzy na cicho. Tylko tam się to robi. Ale mamy znowu alarm, więc w zasadzie nawet wychodzimy na gorszej sytuacji niż żeśmy byli. Bo tamten gościu już padł, także no. A plus, ja nie wiem, czy on tam nie ma przepustek przez przypadek. W sensie nie wiem, czy on zrobił przepustki. O, tutaj jeszcze raz poleciał do góry. A znowu na dół schodzimy. O, dzień dobry. Ciężko jest to powiedzieć, bo nie podchodziłem do żadnego z panelu, więc nawet nie wiem, czy zrobił. Może hakował te drzwi. Dobra, w tym wypadku akurat rzucanie gazu to może być jakąś taktyką, ale no ja powiem wam tak, no śliski temat tutaj jest rozgrywany, naprawdę, tu jest tak ślisko, że ja nie wiem, żeby wam to powiedzieć, ja nie wiem. No weszliśmy do skarbca, no zebraliśmy niby wszystko, mogliśmy próbować wychodzić. Dobra, dajmy im jeszcze jedną szansę. Ostatnia szansa na to, żeby to spróbować. Where you go? Chciał wymyśleć nową drogę, ale niestety jego droga nie prowadziła do skarbca, tylko do penthouse'ów. Czyli jak to wam wyjaśnić, żebyście też wiedzieli, gdzie to było. On jechał zamiast, bo skarbiec jest na dole, to on jechał do góry. Bo te windy z dołu, tutaj co są, one prowadzą do góry. One nie prowadzą na dół. No nie zna pomieszczeń, no ale no jakby to powiem tak może. Ma w ogóle zrobione przepustki? Nie, no ma hakowanie panelu. No to miał kulki do roboty jeszcze. Tam gdzie są, to są kulki do roboty, więc może się pomylił i się zdziwił, że był alarm, no. Tak to wygląda. Ale na Bugstars jest w sumie jedna droga, gdzie można iść. Można przejść to inaczej, nie przez biuro Agaty, można to pominąć. Jest nawet szybsza trochę droga, chcę to powiedzieć, jest to nawet szybsza. Dobra, widzę, że tamten gościu znowu gdzieś tam majstruje. Jest gdzieś, nie wiadomo gdzie. Gdzieś jedzie, nie wiadomo gdzie. I co się stało? Czemu stoicie jak słupy soli teraz? Nie wiem, ja se klikam panel, ja se zjeżdżam. Se zawołacie windę na dowo. Już wyczyszczę wam przez ten czas tutaj drogę może. O, patrzcie, idealnie. Idę sobie. Mogę przez ten czas w sumie wyczyścić tutaj drogę. Bo w sumie mogę wyczyścić przez ten czas drogę, bo patrzcie, bo tutaj szybko tego ściągnę. Monitoring ich wykrył? Jak to jest możliwe? Gdzie monitoring wam mógł wykryć? Gdzie tam jest w ogóle monitoring? Tam gdzieś jest monitoring. Nie, no to... Ja tutaj im biorę, mówię, dobra, czyszczę im drogę, żeby już mogli przejść po prostu. A tutaj, no, no nie, no, no niestety. Albo coś rzucili, nie wiem może, nie mam pojęcia. No ale dobra, no. A tutaj jest monitoring, może tu ich wykrył. Kurde, nie wiem. Ale dobra, wiecie, tak jak powiedziałem, ostatnia szansa już minęła. Ja to muszę przeskipować, bo no sorry, ale nie ma czasu, żeby się bawić, nie? Tak powiem, o, od razu wszystko się pominęło, no, także nawet lepiej. W zasadzie tak wyglądało ostatnie Bugstars w śniegu, znaczy no pewno nie ostatnie Bugstars, bo zgaduję, że do grudnia dwudziestego trzeciego też pewno pojawi się jakiś Bugstars w śniegu. W sensie w grudniu będzie nagrywane pewno, albo coś. Ale to jest ostatnie Bugstars w śniegu prawdopodobnie. Także, no nie wiem, mogę sobie pozbierać trochę śnieżek i nacieszyć się jeszcze ostatnią chwilą śniegu w G T A, bo no niestety zniknie i nie wróci przez... No szkoda, bo w sumie mogłaby być ta pogoda śnieżna normalnie tak, że losowo by się pojawiała czasami. Tak ogólnie bym powiedział, ale no, no niestety. Albo wiecie, tak jak jest w Red Deadzie. W każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.